Tutaj nie przychodzi. A, dawaj, Aszka, Aszka, Aszka! Pokaż, na co cię stać. Pięknie, jeszcze Twisted, bo mogłeś zjechać. Pokaż. Masz takie staty jak ja. Ej, takie same, takie samiutkie. Ja wtedy dwóch rozwaliłem, nie?
Ale ta Anivia jest dziwna, bo ona jak ma ten jajo, to i tak zawsze cofnie. Tak ostrożnie gra bardzo.
No. Wygrywamy 8-3. A co tam się dzieje?
No, biją tam.
Nie zabiją, są ciotami.
Wiem, wierzę.
Dobra.
Wiecie, tyle plus tyle równa się tyle. Dziękuję.
Dobra, to będzie chyba szybka gra.
No, 9-3 to tam jeszcze chwilę potrwa i... Bip 4-1.
Nie no, pewnie na 20 dają surrender, jak tak dalej pójdzie.
A mój się nie liczy.
Oj, dziękuję. Jeden.
Dawaj, Aczkę.
Masz jakieś spowolnienie? No czytają.
Dawaj. No wiem.
Oj, ani nie.
Sorry, na ten bumerang od razu tak.
Dobra, spoko.
Wy lifestealu się tam.
A przecież ja bym ją zabił, po co ją biłeś?
Medjay może kupię sobie, bo się wiem, że się nastakuje łatwo.
Weź się lifestealuj.
No, siluj się, a ty mi miniony bijesz, nie?
Dobra, ale
No.
Dobra. No dajemy go. Ale poczekaj, zaraz. I dajesz mi killa, nie?
Wiem. Tak.
Oddaj mi killa. Patrzymy. Yep. Enemy has slain an enemy.
Dawaj bumeranga w niego. Albo faszkę, ale nie, bo ty ją ściągniesz i co? Aszkę dawaj, walnij. Z bumeranga.
SS, uważajcie tam, nie? Ups. Ej, ale wy macie fajnie jakichś słabych.
Wow, padłem.
Czekaj, Anivia idzie.
No nie, no ile życia, ja pierdzielę. Dawaj, Anivia, jaki damage pro. Twisted.
Wiem.
<laughs> Anivia combo. O, jajeczko. Twisteda dawaj. Albo nie, padniesz. O, z master z dupy tyle życia, przecież mu zabrałem, nie? Okej.
Nie.
Ten master jest za dobry.
No, on jest dobry jednak. Ale widziałeś, ile życia mu zostało, jakbym jeszcze nacisnął dwa razy W?
No dużo życia.
Warda zapomniałem postawić, kurde. Jakbym dwa razy W nacisnął, to bym go zabił.
Jakie jajko.
Miniony pomogły.
Ale ten master nie?
Ten master? Ładny.
A Anivia też gówniany był.
No tak, gówno ona tam.
No co to za build jest? Weź w ogóle.
Nie masz Jaja.
Ja ją cisnę, ale w trzech to... Ej! Akali.
Idę tam, idę, idę. Nobek napisał SS.
Wiem, ale oni puszczają tylko wieżę.
No.
Ej, ona jest słaba, ona... Oj, literóweczka. Widzisz, co tam? Dajmy tam, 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 lecimy,
O, jaki
Damage mają.
lecimy.
Panowie, lecimy.
Ej, nie ma reda?
Panowie. Dobra. Ale ona ostrożnie gra, co chwilę cofa, nie?
Czekaj, muszę się wylifestylować.
Nie ma lifestylowania się.
To przyszedł, Twisted przyszedł, no.
Ładny damage master ma.
Nie, tam.
Ja mam tylko z tego kuwali.
Tylko.
A myślałem, że łatwo się nastakuje, a tu już wszyscy na mida.
Idę zgarnąć na bocie farmę.
Oj, oj, oj.
Aszka!
<laughs> To było za proste, weź, to jest za proste ta gra z Ashką, nie?
Ej, tą 66 gold.
Triple! Triple! A.
Sorry.
Shit!
Ja wiedziałem, że mu sksujesz.
Ja też tak wiedziałem.
Mati niby nic...
Jaki gówno.
Anemiko niby nic nie bije, ale wcale bije. Tak. Zostaw? Nie, musi walnąć raz i sksuje.
<laughs> Się przekonałeś na własnej skórze.
No, przekonałem się na własnej skórze. Kurde.
Zostaw, bijemy po kolei. Ja panem jego 3 kilo z rzędu. <laughs>
Nie, ja miałem dwa z rzędu.
No tak, ale i tak ma 5-1. Patrz. Co za easy kill tam jest, nie wiem, chłopie.
Ale ja nawidowałem wieżę. Wszędzie ja tutaj widzę easy kill. Ej, Twisted miał reda?
Nie.
O, to dobrze, bo chyba jest.
Dobra, jedziemy. Ej, ej, o, Kali.
O. Nie ma reda, wiedziałem.
<laughs>
Yep, ulti.
Jep, chciałem sksuć sulti, ale za szybko.
Nie ma nikogo. And only noobs play, okej.
O, jaki damage z dupy, ej, jaki takie itemy i taki damage.
OPK. A. Ej, zrób się przynętą, nie? Ja ją zniszczę.
Ej, taki damage z dupy ona ma.
Uuu.
O.
No ej, no.
O ile życia?
No. No.
O.
Dawaj.
Nie ma jaja.
Dobij go!
Anemiko!
Dziękuję.
Godlike Anemiko!
Nie miałem many.
Anemiko godlike.
Nie miałem ulta na manę.
Ej, ładnie, god.
Co ja gadam, nie miałem manę na ulta.
<laughs> Godlike.
Dziękuję, dobranoc.
Godlike Anemiko! No proszę cię. Czekaj, ja u ciebie widziałem godlike'a chyba miesiąc temu.
<laughs> Pewnie nie ja grałem.
Okej, wezmę sobie kupię.
Przestań.
Mam pro build.
A ja idę po BF.
No żeby złożyć Trinity, to trochę trzeba mieć golda. W cholerę. Ale dziwne, nie? Sivir taki papierek, a nie deda, to jest bez sensu trochę. O ile ty masz?
No bo ja się lifestealuję.
1500. A, 1500. A, nie dam wam obronić. Nie, spuszować, co ja mówię.
<laughs> Te słowa się nie...
Patrz Aszkę, patrz.
Heal.
Dawaj ją.
Boże, ona jest śmieszna.
Zostaw mi! Zostaw mi ją.
Nie. Ej!
O, jeszcze ją zabiłem.
No oczywiście Anemiko z dupy ją zabił.
Tak.
Jeszcze bumerang poleciał.
Ja chcę tego, killa jakiegoś.
A ile ty masz? Ty, 5-2 jeszcze chcesz killa.
No i patrz. Jep, dziękujemy.
O, dwa stuny na mordę. Za szybko.
Spokojnie. Everything.
Ja wiedziałem, że mnie Akali zabije, bo tak się na mnie rzuciła.
Ale laga mam.
O, master, master.
Ej, ta Aszka jest coraz mniej papierowa, to jest złe.
O.
Masz?
Aszka, zero itemów Aszka. Spoko.
<laughs> O, petrol. A ten no, ile ma killi? Zero. <laughs> Ale swoją farmę mam.
O, za to Master Power.
Kurde.
Lekkie lagi łapią.
O, dobrze.
Okej. Już mam 7-3. Już cię doganiam, Anemiko, niestety. Nie ma.
Spokojnie.
Ten jeden D.
To za prosta gra.
Chodźcie tu na mida, bo tu
Okej. A więc są 21-7.
Wracaj!
21-7.
Na kile tam się rzucają bandyci.
A Nobek co takie słabe staty ma?
O ty gnoju.
O, pomóżcie! Padł.
Ale KS-a miałem.
Och, 2 kile, proszę. No kurde.
Ale tam się dzieje dużo, nie?
Super, a mu ksuje.
Weź, jaka Akali jest nafidowana. No, wzięła mnie na 3 skille.
<laughs> No bo jeszcze jednego.
<laughs>
Boże, Nowek. Ale KS-a mu przywalił.
No. Analdor.
Jednego fraga dorwał ledwo. Ta Asha jest śmieszna. No patrz, jakie itemy ma.
No ja! Już myślałem, że sksuł ten nobek. <laughs> Nie ma ksucia.
Dobra, idę po itemy. Nawet Aszę zabić nie dacie. 19 gry.
<laughs> Dobra, good game. A więc to była rozgrywka nasza. No mega prosta. Bardzo prosta.
O, już koniec?
A więc tak, ze mną grał Anemiko
Nara.
oraz Lecrace.
Nara.
No to do zobaczenia.